O siema siema widzowie, tak dzisiaj może niektórych ulubiony lub nieulubiony film komentary nie robiłem dawno tego typu filmu, ale pan Robercik co nie kuma czym różni się krytyka a czym wyzywanie, więc spokojnie na początku ci powiem. Krytyka, czyli postać rzeczy, gdy danej osobie coś nie pasuje i chciałaby, by ta osoba zmieniła content, a wyzywanie chyba nie muszę mówić czym jest wyzywanie, bo każda osoba z mózgiem odróżnia te dwie rzeczy, ale teraz przechodzimy do odpowiadania na jego tak zwane bardzo dobrze montowane filmy, czyli tam jak dobrze pamiętam, zasubskrybuj mamę jak ją kochasz. Oj drogi Roberciku, brak manier do mamusi, przecież ty nie możesz własnego kanału zasubskrybować, tym sam siebie obraziłeś i tym nazywamy wyzywanie samego ciebie, sam się wyzywasz, bo całą twoją rodzinę wyzywasz, że ich nie kochasz, a tu macie dowód, twórcy kanałów nie mogą sami siebie zasubskrybować. No niestety tak dobrze myślicie, jestem zmuszony obejrzeć filmy tego Skibidi Toileta.
Каждый день на своей волне, Dead Inside сидит во мне. Как его выгнать, что за бред?
No co się tak lampisz, mam pochwalić jego pracę, że zamiast on krytykować wyzywa, nawet jak miał usunąć tą serię, mam go za to pochwalić? Oczywiście, że nie pochwalę, dlatego przejdźmy do następnego filmu, bo ten jak każdy wygląda jak jakiś szajs.
No tego nawet nie komentuję, przecież wiadomo, że każdy jego hejter może nie ma więcej subów, ale ja mam filmy, my wszyscy mamy sigmy, to też my, jedynie co mu przypada to wyzywanie, więc chciałbym, bym poprawił to na jego miejscu, a tak to przechodzimy dalej na jego film, odpowiemy i obronimy wcześniejszą osobę z tamtego filmu, najgorsi youtuberzy.
Siema widzowie, w kolejnym odcinku z serii ocenianie kanałów. Dzisiaj oceniamy kanał Michał Minecraft. Jest to bardzo słaby kanał, który mnie wyzywa bez powodu. Przejdźmy do oglądania.
Siema, zapraszam na film o najgorszym youtuberze, czyli Robercie z Roblox. W tym filmie powiem, dlaczego jest najgorszym kanałem. Zobaczcie tylko, jaki był jego pierwszy film. Debil nagrał ekran telefonem X D D D.
A ty debilu źle dźwięk nagrałeś.
A cię debilu mama i tata nie urodzili, bo jak szympans mówi skacz skacz i głośniej pal X D. Teraz zobaczcie, jakie ma komentarze pod tym filmem.
Wszyscy w komentarzach nie zgadzają się z tym dzieckiem.
Bo to byli hejterzy.
Później zrobił taką ankietę. Kidosie zastrany, ja ci tyle powiem, dla mnie to ty i ten twój Roblox to jedno wielkie gówno i nie wyzywaj dobry gry takiej jak Minecraft.
Widzowie widzicie, on powiedział, że Roblox to gówno, więc sam wyzywa i ta ankieta była dawno.
Zobaczmy teraz jego kolejny film.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion.
To dziecko chwali się tym, że mu mama kupiła jakieś gówniane Robuxy X D D D D. Zobaczcie jeszcze, co on pisze w komentarzach. Jak ty masz siedemnaście lat, to ja mam sześćdziesiąt dziewięć lat.
Ty to masz chyba sześć.
Nagrał on jeszcze piosenkę, która jest najgorszą rzeczą, jaką słyszałem.
To nagraj lepszą, jak ci nie
Mm. Uwaga, to jest moja piosenka. Spierdalaj.
pasuje.
Haha, ale z ciebie bacon. Czemu? Bo nie masz robuxów. Nie wyzywajcie mnie, że jestem baconem, po prostu nie mam robuxów.
On wstawia takie gówno do internetu, gdzie brzmi, jakby miał sześć lat, a pisze, że ma siedemnaście X D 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 D. Nagram jeszcze kiedyś drugi film o Roberciku, bo jest jeszcze dużo rzeczy do opowiedzenia o nim.
Niefajny film, najgorszy moment w tym filmie to ten, gdy mówi, że Roblox to gówno.
A w twoim to, że stworzyłeś kanał Piseksie Skibidi Toilecie.
No teraz przejdźmy do kolejnego.
Siema, dzisiaj znowu będziemy oglądać tego bachora Robert Roblox. Jak nie obejrzeliście ostatniego filmu o nim, to obejrzyjcie.
Sam jesteś bachorem i masz pięć lat, bo powiedziałeś obejrzeliście zamiast obejrzeliście.
Robercik Kidos nagrywa serię Najgorsi YouTuberzy i pokażę wam jeden odcinek z niej. Ty gówniarzu. Zastrany to jest ten twój Roblox i najgorszym YouTuberem to jesteś ty.
I tak jestem lepszy od ciebie.
Nagrywa jeszcze filmy, gdzie rysuje.
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Czemu?
Nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem, po prostu nie mam fałdolców.
To wygląda, jakby ktoś się zesrał na kartkę.
Przestań mnie wyzywać, debilu, sam pewnie nie umiesz lepiej rysować.
W tym momencie też przerwę, bo specjalnie się na to przygotowałem. Plus napisz w komentarzu, jak ci się podoba od jeden do dziesięciu.
I zobaczcie jego komentarz. Ten debil pisze, że jak ktoś oceni to gówno mniej niż dziesięć na dziesięć jest głupi. Moim zdaniem to każdy, kto oceni ten rysunek więcej niż zero na dziesięć jest głupi.
A moim zdaniem to ty jesteś głupi.
Zobaczmy jeszcze jeden jego film.
Yes, yes, Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
Jaki kit nie dość, że gra w Roblox, to ogląda najgorsze gówno, czyli Skibidi Toilet.
Najgorszym gównem to jest twój kanał, bo wyzywasz Roblox i Skibidi Toilet bez powodu.
Napisał jeszcze taki żałosny komentarz. Chyba nie da się żebrać osoby w głupszy sposób. To na tyle w tym filmie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejny film o Robercie.
Kolejny słaby film, teraz obejrzymy jeszcze jednego shorts i jest to chyba najgorszy film na całym jego kanale.
Dziesięcioletni Robercik chce nagrać o mnie film. Ja ci, Robert, powiem tyle, w dupie mam co ty powiesz w tym filmie, i tak cię nikt nie lubi i każdy będzie cię wyzywać. Przy okazji jebać Robloxa i Skibidi Toilet.
Mnie lubi więcej osób niż ciebie, bo ty masz tylko szesnaście subów i czemu znowu obrażasz Skibidi Toilet i Roblox? Kanał oceniam tak samo jak Żabulec, czyli zero na dziesięć naura widzowie.
Dobra, naura widzowie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, by ten Skibidi Toilet nagrał o mnie film.